Cześć, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem czerwca. Opowiemy, jakie książki przeczytaliśmy, wspomnimy również o audiobookach oraz pochwalimy się liczbą przeczytanych książek w pierwszym półroczu.
Tak, no to przechodząc do tej liczby, to mi udało się przeczytać czterdzieści trzy książki, z czego nie jestem aż tak do końca zadowolony. Wiem, że to pewnie nie jest mało, natomiast no mój limit, jakby mój ten, można powiedzieć, cel, który chcę osiągnąć na Goodreads, to było sto dziesięć książek, ze względu, że w zeszłym roku miałem sto osiem chyba, no to uznałem, że tą dwie książki więcej i sobie dobi- pobiję ten rekord po prostu.
Hmm.
No a to jest nawet nie połowa, więc no nie jestem aż tak zadowolony i raczej nie uda mi się osiągnąć tamtego celu, dlatego teraz takim celem jest, żeby było sto książek, ale no zobaczę, czy się uda. Natomiast no mogło być lepiej, ale też no wiadomo, nie jest najgorzej.
Jeszcze nie zmieniłeś sobie celu na Goodreads, ale to raczej się poddajesz, czy dążysz do stu dziesięciu?
No jeszcze nie, ale no zobaczę, jak się będzie, jak będę czytał szybko w tym półroczu, natomiast jeśli zobaczę pod koniec, że i tak nie dam rady na pewno, to zmienię po prostu.
Mhm. Okej. Ja mam przeczytane trzydzieści osiem książek. Mój cel na Goodreads to osiemdziesiąt książek, więc już tak jestem około połowy. Planuję minimalnie przyspieszyć, bo też mam wrażenie, że w pierwszej połowie tego roku było kilka takich miesięcy, którym uznał, że za dość, dość słabe czytelniczo. No a wiadomo, cel osiemdziesiąt książek zobowiązuje, bardzo chciałbym go osiągnąć, bo w zeszłym roku miałem trochę poniżej. Dlatego bez zbędnego przedłużania już przechodzimy do odcinka. Na początku musimy Wam wspomnieć o wspaniałej czerwcowej premierze, czyli Heartstopper cztery, nasz patronat, cudownej Alice Oseman, o której wczoraj na kanale było tyle, ale jeszcze trochę będzie, chociażby patrząc na zapowiedzi Jaguara, ponieważ już niedługo wychodzi Nick and Charlie, czyli książkowa jakby kontynuacja Przygód Nicka i Charliego.
No tak.
Oczy- jeszcze będzie piąty komiks, ale to jest taki trochę dodatek, można powiedzieć.
No taka nowelka, natomiast właśnie wydarzenia chyba się dzieją jakby po, na pewno po tej części, po czwartej. Nie wiem, jak będzie to w stosunku do piątej części komiksu, natomiast jestem bardzo ciekawy tej nowelki.
O tak, na sto procent będziemy tutaj na kanale o niej wspominać. No i co do samego Heartstoppera, to oczywiście czytajcie, my tylko tak się chwalimy, bo miał już premierę pierwszego czerwca, czyli już była okazja, żeby go sobie zakupić, a kto jeszcze nie ma, to <laughs> zdąży skoczyć do księgarni.
Tak, a vlog z Heartstoppera jest już na kanale, więc do niego też odsyłamy.
Oczywiście.
W czerwcu udało mi się przeczytać książkę Mój ostatni miesiąc Marcela Mossa. Egzemplarz dostaliśmy od wydawnictwa Hype, jest to młodzieżowy oddział wydawnictwa Filia. Bardzo dziękujemy za egzemplarz. To jest tak, że może przejdę najpierw do opisu, zacznę od tego. Poznajemy tutaj osiemnastoletniego Sebastiana, który po śmierci swojej mamy, jakby jego życie wywraca się do góry nogami, on się nie może odnaleźć, pogrąża się w depresji i wpada w takie bardzo, bardzo nieciekawe towarzystwo. I jego tata, ze względu, że chce mu pomóc, nakłania go do odbycia wakacyjnego wolontariatu w hospicjum pod Warszawą. No i Sebastian tam poznaje Mateusza. On jest chyba o rok starszy od niego któremu lekarze przewidzieli tylko miesiąc życia. No i chłop, to jest jakby relacja pomiędzy tymi chłopakami. No i tak naprawdę początek wielkiej przyjaźni i czegoś więcej. To jest tak, że ja kiedy w ogóle zobaczyłem zapowiedź tej książki, że to jest właśnie książka Marcela Mossa, to byłem bardzo zdziwiony, że autor kryminałów, takich thrillerów poszedł właśnie w taką książkę młodzieżową. No wiadomo, to jest bardzo popularny teraz gatunek, więc to jest też ciekawe, że właśnie taki jakby od, zmiana trochę gatunku.
Widać to zarówno po wydawnictwach ogólnie, że teraz idą w te młodzieżówki, jak i po autorach, że jednak sporo osób właśnie teraz wydaje w takim e, młodzieżowym vibe'ie.
Tak. Tak, ja pamiętam, że czytałem jedną książkę Marcela Mossa, yy, kurczę, to jest nie, nie, nie odpisuj chyba, ale ona mi się tak średnio podobała, natomiast y, tutaj chciałem na pewno dać szansę autorowi i jestem mega zadowolony, że tak zrobiłem.
Mhm.
Y, to jest tak, że wiadomo, mamy tutaj polskie realia, co ja lubię ogólnie w młodzieżówkach. Y, przekonałem się też o tym po książkach Weroniki Łodygi, które są świetne i tak samo tutaj y, te realia super wybrzmiewają. I też myślę, że właśnie ze względu, że akcja działa się w Polsce, ta książka była taka bardzo naturalna. To jest tak, że ja na początku jak ją zacząłem czytać, nie byłem jakoś przekonany do wydarzeń, zresztą tak tobie też mówiłem.
Mhm.
Tam mieliśmy sporo takich opisów właśnie zażywania narkotyków, właśnie takich trochę imprez, co mnie trochę denerwowało. Tak samo główny bohater nie do końca wtedy mi jeszcze przypasował. Jego koleżanka właśnie Magda wtedy też mnie mega irytowała. I to jest tak, że właśnie nie byłem przekonany, ale tak naprawdę, no już po, nie wiem, pierwszy po stu stronach zupełnie to się odwróciło, po prostu byłem tak zaangażowany w historię. Mamy tutaj trochę wydarzeń z przeszłości bohatera, poznajemy też właśnie niektóre wydarzenia oczami Mateusza, więc to też mi się bardzo podobało. No i od tamtego momentu, kiedy już zaczęła się też jakby rozwijać relacja tutaj pomiędzy chłopakami, kiedy mieliśmy opisy właśnie hospicjum, to było tak bardzo realistycznie opisane, więc to też mi się podobało. To ja po prostu już byłem na maksa wciągnięty i zaangażowany. Też moim zdaniem tutaj bohaterowie byli dobrze wykreowani. Tak samo bardzo polubiłem Ari, która była jedną z pacjentek hospicjum. Ona była taka mega pozytywna i właśnie taka pozytywna energia, energia od niej biła, więc to też mi się podobało. To jest tak, że książka, muszę powiedzieć, że na końcu jest bardzo smutna i generalnie przez całą książkę ona wywołuje takie dosyć, można powiedzieć, właśnie smutne emocje. Tego się też aż tak nie spodziewałem i to mi naprawdę mocno tak trochę dobiło, ale też bardzo mi się to podobało, ponieważ mam wrażenie, że autor to, co chciał przekazać w tej książce, zrobił to na najwyższym poziomie. I też bardzo mi się podobały na przykład problemy, jakie tutaj były poruszane, było na taki mądry sposób tutaj przedstawione, też taki nie narzucający nic czytelnikowi i to mi się też podobało, więc ja jakąś książkę taką młodzieżową to mogę Wam ją bardzo polecić. Myślę, że warto ją po nią sięgnąć. Słyszałem, że ona ma takie niektóre różne opinie zbiera, nie, nie zawsze są takie pozytywne, jednak chyba więcej ma tych takich zwolenników. Słyszałem też, że na przykład niektórzy uważają, że główni bohaterowie byli trochę dziecinni w tych dialogach. Może momentami z tym się mogę zgodzić, ale mi to jakoś w trakcie czytania nie przeszkadzało i ja tego nie odczułem. Dopiero po przeczytaniu tak o tym pomyślałem, kiedy przeczytałem te inne recenzje. Natomiast jest to jedna z lepszych książek w tym miesiącu i z takich książek młodzieżowych na pewno Jedna z lepszych, więc ja Wam bardzo polecam, ponieważ jest wartościowa i też można się zaangażować w historię.
Byłem zdziwiony, kiedy zaczynałeś tę książkę i właśnie, no właśnie opowiadałeś mi o takich mieszanych uczuciach, że na początku nie jesteś taki właśnie przekonany, a kiedy skończyłeś, to było takie wow, co to było i właśnie no zdziwił mnie, zdziwiła mnie ta różnica.
Mhm.
Ja na pewno książkę mam w planach, też czuję się trochę ostrzeżony tym, że no powiedziałeś, że jednak warto przebrnąć początek, no bo ja też nie jestem fanem imprez, narkotyków w książkach, więc już teraz będę wiedział, że warto przez to przebrnąć dla dalszej części fabuły, a po książkę na pewno sięgnę, bo jak wiecie, uwielbiam powieści z limitem czasowym.
No.
Teraz opowiem Wam o książce, którą skończyłem czytać bardzo niedawno, więc te moje emocje i wrażenia są cały czas świeże. Mowa tu o Jak podejść rozpruwacza Kerri Maniscalco. To jest tak, że książka była bardzo wyczekiwaną przeze mnie premierą z wydawnictwa Must Read, od którego dostaliśmy też egzemplarz, za co bardzo dziękujemy. W zestawie też była taka super zlewka, już ją chyba pokazywaliśmy na kanale, a na pewno posłuży nam jako karawka albo fancy wazonik. Przechodząc do samej książki, zacznę od fabuły. Główną bohaterką jest siedemnastoletnia Audrey Rose, arystokratka mieszkająca w Londynie, która uczy się na patologa sądowego u swojego wujka. I to jest tak, że w Londynie zaczyna grasować seryjny morderca, a, a Audrey Rose, jej przyjaciel Thomas oraz jej wujek badają właśnie te porzucone ciała i ze względu, że ofiarami mordercy, który zostaje po czasie nazwany Kubą Rozpruwaczem, są głównie kobiety, ta historia zaczyna dotykać Audrey Rose. W dodatku dziewczyna ma podejrzenia, że ta historia może być powiązana z jej rodziną i razem ze swoim przyjacielem Thomasem zaczyna rozwiązywać tę sprawę. Także fabuła po opisie jest zdecydowanie zachęcająca, a sama książka miała dla mnie dużo, dużo plusów, dużo minusów i trochę tak się zrównoważyły. Trochę mój entuzjazm co do tej historii opadł, kiedy okazało się, zresztą dosyć szybko w fabule, że cała sprawa dotyczy w jakimś stopniu głównej bohaterki i że będzie miała taki dla niej wydźwięk osobisty. Ja akurat nie jestem tego fanem, wolę, kiedy sprawy kryminalne dotyczą zupełnie obcych ludzi, bo właśnie dla mnie takie chłodniejsze podejście do dochodzenia jest no zawsze lepsze, kiedy te emocje tak być może nie, nie zaburzają osądu, ale też nie grają roli. Uważam, że jest tu trochę niewykorzystany potencjał właśnie tej sprawy kryminalnej, zarówno przez te um, osobiste, um, osobisty wydźwięk, jak i przez niektóre tropy, które zostały tak trochę niewykorzystane, a nawet ja miałem na nie lepszy pomysł.
Mhm.
Natomiast mamy tutaj bardzo ważny temat poruszony, czyli właśnie rolę kobiet w tamtych czasach, ponieważ um, akcja powieści dzieje się pod koniec dziewiętnastego wieku, gdzie no, rola kobiety jest wiadomo, a szczególnie damy, jest sprowadzona do tego, żeby znaleźć fajnego męża i później opiekować się domem, wychowywać dzieci. Jednak nasza bohaterka ma inne ambicje, co akurat bardzo mi się podobało i tutaj naprawdę pokazanie to, jak ciężko było w tamtych czasach kobietom, nie wiem, przebić się albo właśnie zaistnieć w jakiejś dziedzinie, to naprawdę było tutaj bardzo fajnie pokazane.
Mhm.
Do plusów mogę zaliczyć tutaj postać antagonisty.
Jego motywacje, które, no w ogóle jego cel działania to naprawdę okazało się wspaniałe, bo kiedy trochę lepiej go poznaliśmy, to raz to było takie dosyć klimatyczne, dosyć mroczne, ale też bardzo mi się to spodobało, bo w końcu, no naprawdę uważam, że oczywiście nie zrozumiałem um, tych wszystkich morderstw, jakby no nie pochwalałem tego, ale naprawdę mogło to dla niego być w pewnym stopniu uzasadnione. Natomiast przewidziałem go już w zasadzie przed połową książki, domyślałem, domyśliłem się, kto tutaj będzie winny tych morderstw. Także no to akurat zawsze jest jakiś minus. Generalnie większość plot twistów tutaj mnie nie zaskoczyła, tylko albo zdecydowanie wcześniej niektóre przewidziałem, a niektóre na chwilę przed danym zdarzeniem. Na koniec mogę powiedzieć, że finał tutaj był bardzo mocny, właśnie taki klimatyczny, też za sprawą tego, że książka, pomimo że jest powieścią młodzieżową, no bo główna bohaterka ma kilkanaście lat, to uważam, że mm, opisy tutaj były naprawdę dosyć dosadne, krwawe, brutalne, dlatego uważajcie na to, jeśli jesteście wrażliwi właśnie na krew w książkach, na takie dosyć dosadne opisy, yy, znęcania się i tak dalej.
Mhm.
No, uważajcie na to, yy, ale uważam, że to akurat tutaj bardzo dobrze wybrzmiało właśnie w tych londyńskich realiach, właśnie w tym yy, takim no, mglistym, ponurym klimacie. To akurat tutaj nadawało bardzo fajny vibe i pozwalało się zaangażować w historię. Także to tyle o tej książce. W trakcie czytania tak wspólnie uznaliśmy, że ona daje trochę vibe The Inheritance Game. Kiedy tak Mikołajowi trochę opowiadałem o tej i o tamtej książce, ja zdecydowanie to zauważyłem.
Mhm.
Przyznam, że The Inheritance Game podobała mi się trochę bardziej, ale na pewno kiedy wyjdzie kontynuacja, jak podejść do rozpruwacza, również chętnie sięgnę.
Kolejną książką, o której wspomnimy w tym odcinku, jest Księga Nocy Holly Black, czyli też nasz patronat. Książka miała premierę w czerwcu. Już na kanale jest recenzja z cyklu Żółwie recenzują, więc do niej Was odsyłam, jeśli chcecie więcej posłuchać o tej pozycji. Natomiast już teraz możemy zdradzić, że no to jest naprawdę bardzo dobra książka fantastyczna, takie urban fantasy z wątkiem kryminalnym, ale naprawdę bardzo fajne i bardzo angażujące.
Jest to też pierwsza książka Holly Black typowo dla dorosłych. Także no myślę, że starsza młodzież by mogła po nią sięgnąć, ale generalnie target wiekowy to są dorośli. Coś nowego, nas książka zachwyciła, nie bez powodu mamy ją pod patronatem. Wam również polecamy się zapoznać, bo właśnie jak ostatnio słuchaliśmy różnych opinii, to książka zbiera całkiem dobre opinie, pochlebne, nie tylko nasze, ale właśnie też na przykład naszych znajomych z social mediów.
Mhm. Tak, i też dowiedzieliśmy się, że to ma być dylogia, ma być drugi tom. Nie wiadomo, czy ta autorka, autorka go pisze, czy kiedy ma mieć premierę za granicą, natomiast to nas bardzo ucieszyła ta wiadomość właśnie, że doczekamy się kontynuacji.
Mm. Tak, bo tutaj historia z jednej strony się zamyka, ale właśnie takie dopełnienie, dopełnienie byłoby idealne, dlatego bardzo nas ucieszyła wiadomość, że ma być to dylogia.
Tak. A jak już jesteśmy w temacie Holly Black, to udało mi się zakończyć serię Okrutnego Księcia. Przeczytałem Królową Niczego.
Jestem bardzo zadowolony, ponieważ no, moje założenie, żeby iść naprzód seriami, kuleje, natomiast tak, natomiast no, dalej się jego trzymam i mam nadzieję, że w końcu ruszę i naprawdę pozakańczam sobie trochę, a nie będę otwierał nowych, chociaż dzisiaj kolejnie, kolejną otworzyłem, ale już nie będę o tym wspominał.
<laughs> Jak u każdego. Hmm.
<laughs> Natomiast Królowa Niczego to jest tak, że ja bardzo lubię tę serię, ona jest naprawdę świetną rozrywką, to, te książki są zaskakująco wciągające. Trzeci tom zdecydowanie najbardziej mi się podobał, on ma inne wydarzenia niż te poprzednie i takie trochę w innym klimacie, dzieje się tutaj bardzo dużo. Już od samego początku czuć, że zbliża się, zbliżamy do tego finału, że, że właśnie będzie taka akcja na koniec i to mi się też bardzo podobało. No i tutaj polubiłem główną bohaterkę i to jest chyba moja ulubiona bohaterka z całej tej trylogii. Ona właśnie podoba mi się, że nie jest do końca dobra, nie do końca zła i decyzje są takie, no czasami nie takie poprawne, jakie powinno by się podejmować i to mi się podoba. I to jest tak, że spodziewałem się trochę, że zakończenie może być średnie, ponieważ takie opinie też słyszałem. No nie jest one idealne, no muszę przyznać, takie mało odkrywcze, mało oryginalne. To jest tak, że na koniec wydarzyło się coś, co ja po prostu pomyślałem, że no grubo się podziało i szkoda, że tak jakby to nie wpłynęło na to zakończenie, że autorka jeszcze inaczej tam y, porobiła w tym zakończeniu i jednak na no niekorzyść tej książki, więc y, to mi się tak średnio podobało, ale epilog był bardzo fajny, taki zwieńczający całą serię, podsumowujący i on mi się naprawdę podobał, więc ja bym zdecydowanie mogę polecić. Jeśli szukacie takich dobrej, rozrywkowych książek, to myślę, że Okrutny Książę i te dalsze tomy y, sprawdzą się bardzo dobrze, ponieważ y, ja sięgnąłem po nie tak trochę właśnie spontanicznie i, i naprawdę się bardzo dobrze bawiłem podczas czytania i też zaskakująco szybko poszła mi ta seria, jak na tę serię, że nie możemy ich y, kontynuować, ponieważ no tak ciężko się do tego zebrać.
To mnie udało zamknąć się dosyć dużą serię, ponieważ przeczytałem trzeci tom ym, Ostatniego Imperium, czyli Bohater Wieków Brandona Sandersona. Jest to koniec tej pierwszej trylogii, bo jest jeszcze druga era, tam na razie też są wydane trzy książki, ale no, to zdecydowanie po wydarzeniach jest ym, zakończona seria. Dlatego nie będę też opowiadał ogólnie o fabule, no, ponieważ jest to kontynuacja, wielki finał i tutaj to słowo wielki naprawdę trzeba podwójnie podkreślić. Dlatego może od razu przejdę do moich wrażeń. Książka ma w sobie bardzo dużo patosu, myślę, że jest taka naprawdę bardzo poważna. Już w drugim tomie zrobiło się tak dosyć no, podniośle, ale naprawdę tutaj to czuć w zasadzie na każdym kroku, we wszystkich decyzjach bohaterów, ponieważ książka bardzo mocno skupia się na konsekwencjach swoich wyborów, na konsekwencjach podejmowanych działań i naprawdę tutaj każdy bohater został tak fajnie przeanalizowany. Ci, którzy się liczyli właśnie tutaj w zakończeniu, naprawdę zostali super potraktowani, ich wybory i właśnie ich rozterki moralne. I nie tylko nie przewidziałem tego patosu w ostatniej części, to też nie przewidziałem chyba żadnego plot twistu.
Ojejku, ile ta książka w ogóle ich miała, ile tutaj było zwrotów akcji, mniejszych, większych, chyba nawet było ich bardzo dużo, ale nie aż tak wielkich, natomiast wszystkie tak zaskakujące, ale jednak najbardziej jestem pod wrażeniem, jak ta seria jest przemyślana.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, przez wszystkie te trzy części nie było tutaj praktycznie żadnego wątku niedomkniętego, chociaż było naprawdę tutaj tyle nazw, tyle różnych ras, tyle istot, tyle mocy, tyle umiejętności. Tutaj nic nie zostaje porzucone, to wszystko ze sobą się tak genialnie splata i to właśnie naprawdę w tej trzeciej części dostaliśmy niektóre informacje, niektóre wyjaśnienia, rzeczy, które poznaliśmy dopiero w pierwszym tomie, że musieliśmy czekać aż dwie części, dwie części, dobrnąć do trzeciej, żeby tutaj niektóre rzeczy się wyjaśniły.
Mhm.
Naprawdę coś wspaniałego. Jestem pod wrażeniem. Uważam, że Brandon, Brandon Sanderson pod tym względem jest geniuszem. Finał, jak już możecie spodziewać, był naprawdę bardzo mocny, naprawdę taki emocjonalny, ale też no, no z pompą był ten finał. Tak samo zakończenie, no myślę, że po tej zakończenie było takie trochę słodko-gorzkie i no właśnie ono nie mogło być tak idealnie satysfakcjonujące, ale z drugiej strony zostawiło jakieś takie fajne emocje, właśnie taką iskierkę nadziei i powiedziałbym, że mm, po tym wszystkim czuję się taki rozwalony emocjonalnie. Naprawdę myślę, że mogę powiedzieć, że ta książka mnie rozgniotła i tego bym oczekiwał od wybitnej serii fantasy, bo uważam, że seria Ostatnie Imperium taka jest. Tak samo widziałem w słowach od autora na początku książki. Brandon Sanderson wspominał, że chciałby, żeby tak dobrze zakończyć tę książkę, żeby te wszystkie, um, wszystkie tomy były bardzo spójne i zdecydowanie to się udało, ponieważ uważam, że jest to super godne zakończenie na miarę tej serii, a jak wiemy, ogólnie o dobre zakończenia w seriach jest dosyć trudno.
Mhm.
W czerwcu przeczytałem także Bruno Whatever Leo Gramskiego.
A ja przeczytałem George'a, Alex Gino. Wiem, że poprawnym tytułem jest Melissa, o czym też więcej mówię w naszym odcinku, w którym recenzujemy te dwie książki.
Tak, odcinek został nagrany przy okazji czerwcowego maratonu, ponieważ jak na pewno wiecie, przez cały czerwiec trwał tęczowy maraton, który organi- organizowaliśmy razem z Maxem Bukowiczem, Martą Panną Fox oraz Paulą Very Little Book Nerd. Generalnie maraton był bardzo fajny, niedawno skończyły się też rozdania z tej okazji, no i udało nam się sięgnąć po takie właśnie queerowe książki. Ty jeszcze przeczytałeś Mój ostatni miesiąc, no ale tak samo w tamtym klimacie był już Heartstopper, także naprawdę bardzo fajne tytuły, właśnie idealnie wpasowujące się w Pride Month.
Tak.
Jednak ważne jest to, żeby pamiętać o tolerancji, o otwartości na drugiego człowieka nie tylko w czerwcu, ale przez cały rok.
W czerwcu postanowiłem kontynuować przygodę z książkami B A Paris i przesłuchałem Dylemat. To już jest ostatnia książka tej autorki wydana w Polsce, więc cieszę się, że mam je ze sobą i będę wyczekiwał już nowych pozycji. To jest tak, że Dylemat opowiada o Livii, która jest czterdziestoletnią kobietą, I w książce mają wydarzyć się jej czterdzieste właśnie urodziny. To ma być bardzo huczne przyjęcie, którego ona wyczekuje. Ma to być taka trochę rekompensata za wesele, którego nie miała, przynajmniej nie było takie idealne, jakiego by sobie wymarzyła. I to jest tak, że nie będzie na tym przyjęciu tylko jej córki Marni, ponieważ ona studiuje za granicą i nasza główna bohaterka z tego powodu, mimo że ją, jakby, mimo że kocha tę swoją córkę, jest zadowolona, że ona nie przyjedzie. A pod koniec tego przyjęcia ma ona wyjawić jakiś sekret swojemu mężowi Adamowi. I to jest tak, że historia od początku mnie tak średnio ciekawiła, przyznam. Natomiast, no bo opis ma taki okej. Natomiast sięgnąłem, ponieważ to jest B A Paris i książki całkiem są fajne, takie rozrywkowe. Natomiast ta była zdecydowanie najgorsza. Mam wrażenie, że to nie jest już taki thriller, po prostu to jest książka obyczajowa. Ani nie trzymała ona za bardzo w napięciu, ani się nie zżyłem z bohaterami. Też właśnie wiem, że na przykład B A Paris tworzy takich bohaterów, że my, ich cał-, my im całkiem jakby kibicujemy w tych książkach, co też jest plusem, jeśli chodzi o ten gatunek. Natomiast w tej jakoś się nie zaangażowałem w losy tutaj bohaterów. Te ich motywacje, to ich takie trochę takie decyzje podejmowali, nie do końca tego to rozumiałem, więc to mi się tak średnio podobało. Mam wrażenie, że w książce napięcia w ogóle nie ma. Nie ma żadnych plot twistów, żadnego takiego wow rozwiązania na koniec. Po prostu mam wrażenie, że dużo rzeczy możemy trochę przewidzieć, trochę jest podane wcześniej. Niektóre momen-, niektóre rzeczy, które się wydarzą pod koniec, są już tak trochę wcześniej do przewidzenia, co mi się nie podobało. No fajne jest to, że na przyjęciu mamy dużo gości i każdy ma trochę z kimś jakieś powiązania, nie wszyscy się lubią i to też jest dosyć fajne, że właśnie jest to jedno duże przyjęcie i tam jest tak dużo no, różnych osób. Podobało mi się, że sam tytuł właśnie ma, jakby jest dylemat i każdy miał jakiś taki dylemat, czy coś powiedzieć, czy coś zataić i to było fajne i to fajnie wybrzmiało właśnie w połączeniu z tym tytułem. No natomiast sama książka, ja nie do końca ją polecam. Myślę, że gdybym ją miał czytać w papierze, to raczej bym nie dokończył jej, ze względu, że wiadomo, książki w papierze trochę trudniej jest się przyswaja niż audiobooki. No ale mówię, jest to chyba jedna z gorszych książek tej autorki i w ogóle jeden z gorszych thrillerów, jakie czytałem. No właśnie mówię, nawet cięż-, ciężko nazwać ją thrillerem, ponieważ to było więcej książki, więcej obyczaju niż takiej akcji.
Ała.
Yy, dlatego ja zdecydowanie jej nie polecam i, yy, i myślę, że spokojnie sięgnijcie po jakieś inne książki tej autorki. Terapeutkę za zamkniętymi drzwiami, yy, to są bardzo dobre książki, a ta taka jest yy, no, bardzo średnia.
No a ciekawa była ta tajemnica, którą ona miała zdradzić temu mężowi.
No nie za bardzo.
<laughs>
W tej książce w ogóle nie było żadnego napięcia. Takie mam wrażenie, że a, taka miałka była ta historia, taka nijaka. Mam, yy, mam wrażenie, że wypadnie mi z pamięci dosyć szybko.
No to teraz opowiem Wam o książce, której przesłuchałem w audiobooku, a był to Powrót po latach. Przeczytałem, a raczej przesłuchałem Instytut Stephena Kinga. Wspominałem o tym na kanale, że kiedyś się zabrałem za tę książkę w papierze, ale z jakichś tam niewiadomych powodów przerwałem, nie dlatego, że mi się nie podobała, po prostu jakoś miałem przerwę i później uznałem, że ta przerwa jest zbyt długa, żeby wracać do książki. Właśnie dlatego, że mi się podobała i nie chciałem tej książki tak besztać.
Dlatego uważam, że to był bardzo, bardzo udany powrót, ale zacznę i tak od fabuły. Mamy tutaj dwóch głównych bohaterów. Jednym z, z nich jest Tim, czyli mężczyzna przed czterdziestką, emerytowany policjant, który udaje się do malutkiego amerykańskiego miasteczka w trakcie swojej podróży do chyba Nowego Jorku i zatrzymuje się w tym miasteczku na jakiś czas. Drugim bohaterem jest dwunastoletni Luke, czyli chłopiec, który ma kochającą rodzinę, jednak podobnie jak wiele innych dzieci zostaje porwany i przetrzymywany w tajemniczym instytucie, czyli miejscu, w którym właśnie są przetrzymywane porwane dzieci i na których są robione badania ze względu na ich moce telekinezy i telepatii. Zacznę od tego, że podobał mi się tutaj język, jaki był użyty. Nie był może jakiś spektakularnie dziwny czy nietypowy, jednak te opisy um, amerykańskiego Dupree, nie wiem, czy to jest prawdziwe miasteczko, bo to chyba było w Karolinie czy w jakimś innym stanie, ale generalnie miasteczko było cudownie opisane. Właśnie taki klimat takiej południowej prowincji, ale tutaj mogę nie być obiektywnym, bo ja uwielbiam, e, uwielbiam w ogóle książki i fabuły, które dzieją się e, właśnie na amerykańskiej prowincji.
Mhm. No ja tak samo.
Ale tak samo język młodzieżowy. Właśnie tutaj język tych dzieci, które mieszkały w instytucie, naprawdę był bardzo fajnie oddany. Właśnie był taki odpowiednio zaczepny, czasem też humorystyczny i myślę, że to było bardzo tutaj dobrze oddane. Gdybym mógł sobie zażyczyć, to chciałbym trochę więcej wydarzeń o pierwszym bohaterze, o którym wspomniałem, czyli o Timie, właśnie emerytowanym policjancie, bo uważam, że gdybyśmy trochę lepiej go poznali, trochę lepiej poznali właśnie mieszkańców Dupree, to później by nam było się troszkę łatwiej zaangażować w ich losy, a jednak duża część książki dzieje się właśnie w tytułowym instytucie, w którym oczywiście też było bardzo fajnie, bardzo były fajne wydarzenia. Zdecydowanie to, że wiek bohaterów był tak niski, ponieważ te dzieci miały tak, no nie wiem, od dziesięciu do szesnastu lat, czyli takie no pomiędzy dziećmi a nastolatkami byli, to myślę, że no, ułatwiało trochę zaangażowanie się, bo jednak chodziło o bardzo młode osoby, którym dzieje się krzywda i no myślę, że zazwyczaj jesteśmy trochę bardziej wrażliwi na krzywdę dzieci niż dorosłych.
Mhm. Mhm.
Ja tak w tym przypadku czułem, totalnie im kibicowałem, bo naprawdę oni mieli taką charyzmę, tak się wspierali, to naprawdę było tutaj świetnie pokazane, że właśnie jak dzieci potrafią sobie radzić w takich trudnych sytuacjach. Gdybym miał na coś ponarzekać, to może na cel działania i funkcjonowania instytutu. Robią tyle okropieństw, ale kiedy tak gdzieś za połową książki dowiadujemy się po co, to ten cel nie jest jakiś taki bardzo wymyślny. Ja uznałem go za nieco oklepany. Jeśli tak się siedzi w popkulturze, to ktoś mógłby mieć, myślę, podobne odczucia. Jednak to jest tak trochę nie do końca, ponieważ z jednej strony ten cel uważam za oklepany, ale kiedy później trochę lepiej poznajemy jakby całokształt sytuacji, to naprawdę z drugiej strony jest to coś oryginalnego, więc to jest taki pewien dysonans, trochę minus, ale jednak jakoś złagodzony pod koniec książki.
Mhm.
I właśnie na koniec książki tutaj bym chciał pochwalić, ponieważ uważam, uważam, że jest to bardzo dobry thriller, fajnie się kończy, finał jest odpowiednio mocny i w ogóle tej akcji tutaj wcale nie brakuje, ale nawet te przestoje tutaj są warte uwagi. Dlatego uważam to za bardzo udany powrót. Co więcej, widziałem, że Stephen King ma teraz zapowiedzianą w, w Polsce y, młodzieżową fantastykę, ewentualnie urban fantasy, y, na którą bardzo mam ochotę.
Mhm.
To się chyba się nazywa Baśniowa opowieść, tak mi się zdaje, i na pewno po tę książkę sięgnę i właśnie miałem taki cel, żeby mm, przed tamtą nadrobić Instytut.
Ale właśnie fajnie, że Stephen King wydał książkę, która nam się spodobała, ponieważ jego książki są nie do końca w naszym stylu i no ja czytałem dwie, to mi się średnio podobały, ty nie czytał, nie przeczytałeś właśnie Sklepiku z marzeniami.
Tak, ja tylko lata temu czytałem Wielki Marsz i wtedy mi się podobał, ale kompletnie nie wiem, jak bym go odebrał dzisiaj.
No ale widać, że jego książki są takie kontrowersyjne, więc cieszę się, że Instytut, która jest chyba jedną też z nowszych, z nowszych książek, ponieważ nie została tak bardzo dawno wydana, że się okazała fajna.
Mhm. No, przecież. Mhm. Tak, nam przypadło do gustu, dlatego ja też dosyć trzymam kciuki, bo ciekawi mnie ta baśniowa opowieść. No i szczerze, Stephen King ma tyle interesujących książek, że chciało mi się przekonać do tego autora.
Mhm.
Nasza siostra też poleca nam serię Pan Mercedes, także jak coś, to możecie dać znać, jeśli czytaliście, czy warto po nią sięgnąć i czy na przykład jest w podobnym klimacie co Instytut.
Teraz przechodzimy z małym ogłoszeniem. Na Instagramie już o tym wspominaliśmy, więc teraz pora wspomnieć tutaj. Yy, opowiemy o książce, którą przeczytaliśmy właśnie w czerwcu i która będzie naszym lipcowym patronatem, czyli autobiografii Christiny Lauren.
Tak, nigdy się tym nie chwaliliśmy, ponieważ wtedy czytaliśmy to, no i musieliśmy podjąć decyzję odnośnie patronatu, ale już teraz możemy potwierdzić. Jest to historia jak najbardziej warta uwagi. Wspaniała młodzieżówka, którą no, my ogólnie pokochaliśmy. Mamy tutaj naprawdę bardzo ciekawe motywy właśnie jak religia mormonów, jak pisanie książki przez jeden semestr oraz jak y, rodzące się uczucie między dwoma chłopakami w jednym z najbardziej konserwa- konserwatywnych miasteczek w U S A.
No ja uważam, że książka po fabule jest bardzo oryginalna, jest świetnie napisana, bardzo dobrze też przetłumaczona.
Tak, tutaj Aga Zano naprawdę zrobiła świetną robotę.
Tak. Tak, nie chcę tutaj więcej zdradzać, ponieważ wiadomo, będzie osobny odcinek w lipcu. Książka wychodzi w wydawnictwie Pruszyński. Fajnie, że właśnie Pruszyński idzie w te książki młodzieżowe, o czym już też wiele razy wspominaliśmy, czy na kanale, czy na Instagramie. A premiera autobiografii jest dwudziestego szóstego lipca.
Ja tylko wspomnę, że jak widziałem niektóre zapowiedzi właśnie z Pruszyński, czy na Instagramie Pruszyński Young, o Boże, jakie tam są genialne tytuły się zapowiadają, już po prostu zacieram łapki.
Tak, będzie na pewno co czytać.
A Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, ile książek Wam udało się przeczytać w pierwszym półroczu. Jednak pamiętajmy, że czytanie to nie wyścigi i każda liczba jest y, dobra. Też możecie dać znać, czy jesteście swoimi wynikami usatysfakcjonowani, jednak na pewno my nie będziemy Was oceniać.
Tak, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, za to, że obejrzeliście do końca. Zapraszamy Was do naszego Instagrama i TikToka, nazwa wyświetli się na ekranie.
Zapraszamy również na konto na Goodreads i lubimy czytać. Wszystkie linki dostaniecie w opisie tego odcinka.
Tak, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, będzie nam bardzo miło.
Możecie również zostawić wspomniany komentarz, łapkę.
Najlepiej w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!